Cześć, witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku na temat naszej makiety fantasy, naszej Srebrnej Doliny. I dzisiaj pokazuję Wam kolejne figurki. Jak rozpoczynałem ten projekt, to stwierdziłem, że muszę mieć figurki pochodzące z różnych rejonów świata, w którym dzieje się ta historia. No i stwierdziłem, że ponieważ bardzo lubię zimę, lubię śnieg, to musi tutaj być obecna reprezentacja jakiejś mroźnej krainy. Być może są to mieszkańcy gór, jeszcze tego nie wiem, trzeba będzie ich gdzieś na mapie umieścić. W każdym razie też podjąłem taką decyzję wtedy, nie udało się to na razie z wszystkimi, ale że w każdej takiej nacji, frakcji, jak to chcecie nazywać, będzie czarodziej. Tutaj zaczynamy od figurki, która ukazała się w BAMie, czyli Build a Minifigure, w tej opcji, w której można sobie pójść do sklepu i zbudować figurkę. Oczywiście ta figurka tak nie wyglądała. Wykorzystałem tors i piękną suknię. Suknia, co ciekawe, jest też fenomenalnie nadrukowana z tyłu. I tutaj trzeba na to zwrócić uwagę, bo nie wszystkie figurki mają nadruki tutaj z tyłu sukni. To się często zdarza w BAMie, ale mówię, no to nie jest standard, więc warto za to tutaj docenić Lego. Dostała też taką białą pelerynę, ona jest trochę przykurzona, więc to może być taki trochę niebieskawy kolor. No i śnieżną sowę. Sowa akurat pochodzi z Harry'ego Pottera. Stwierdziłem, że jeżeli będzie na przykład jakaś frakcja, nacja, jak to tam chcemy nazywać, to powinna też mieć jakieś zwierzęta. Wilki mają oczywiście wilka. Tutaj myślę, że śnieżna sowa wpisuje się bardzo dobrze. Udało się zdobyć białe włosy i myślę, że ta figurka wygląda naprawdę ciekawie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej figurce. Nie wiem, czy to będzie właśnie mag, czy może jakaś śnieżna królowa, a może będzie i magiem, i śnieżną królową. Co do magów, stwierdziłem, że będę miał tutaj takiego wojownika. I teraz się zastanawiam, czy właśnie ją zrobić magiem, czy jego zrobić magiem. To jest figurka, która posiada elementy z tej figurki kolekcjonerskiej śnieżnego wojownika, czyli tego rycerza turniejowego. Dałem mu taki kryształowy tutaj pręt, może to jest jego narzędzie, którym walczy, może jest właśnie magiczny ten pręt, może on nie jest magiem, ale używa magicznego jakiejś broni zamiast miecza, więc wygląda to dosyć ciekawie. Oczywiście nie dałem mu tutaj miecza świetlnego, tak, bo moglibyśmy powiedzieć, że to jest w ogóle już wojownik z Gwiezdnych Wojen. Figurka wygląda moim zdaniem bardzo dobrze, ze względu na te nadruki. To są figurki bardzo dobrze drukowane, jeśli chodzi o kolekcjonerskie figurki i szczególnie castle, czyli zamek. Z tyłu też mamy bardzo fajny nadruk. Tutaj na pasie są psy, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, i też taka śnieżynka, więc jest to dosyć dobrze, bogato Zdobiona figurka. Kilka jeszcze takich zobaczycie, bo akurat udało mi się zdobyć kilku takich rycerzy, więc wykorzystałem figurkę, żeby zbudować właśnie tutaj taki oddział. Więc jeszcze podejmiemy decyzję, kto tutaj jest magiem, a kto jest po prostu może takim czempionem, bo też będziemy o tym mówić. Może to akurat jest czempion, najlepszy wojownik w tym oddziale. Mamy oczywiście figurkę, tutaj zrobiłem ją troszeczkę taniej, bo użyłem elementów białych i niebieskich, no bo nie miałem już tyle figurek, które tam są. Nie jest to może tak fajnie wyglądająca figurka, ale przez użycie zbroi mamy po prostu pod spodem zupełnie biały tors. Nie widzimy nadruku, więc możemy uznać, że jest to wojownik też z tego kraju. Ma zwykły miecz i tarczę otrzymał właśnie tutaj z tym emblematem od tej figurki, więc w ten sposób dzięki tarczom, i to też zobaczycie w następnych odcinkach, możemy poszerzyć swoją frakcję, bo tarczę zawsze możemy właśnie dać takiemu rycerzowi, który wygląda w ten sposób. Dostał białe pióro, oczywiście biały hełm, złotą przyłbicę, nie ma białych. Są na razie, jeśli z tego dobrze co kojarzę, dwa kolory, złota i stalowa przyłbica. Tutaj mamy figurkę, która dostała tarczę, może zbuduję jeszcze jedną taką i wtedy przerzucę tarczę do kolejnego wojownika, dzięki temu zaoszczędzimy pieniądze, nie trzeba będzie kupować tej figurki. I tutaj mamy figurkę, która dostała bardzo specyficzny biały miecz. Te białe miecze wyszły w Harrym Potterze w szachach. Super się to tutaj wpisuje. Może to jest jakiś śnieżny miecz, może coś takiego. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. No i figurka identyczna co do tej poprzedniej. Tutaj tylko ta różnica, że mamy ten oryginalny kołnierz futrzany, więc jest to figurka, która wykorzystuje takie elementy. Więc tutaj tak naprawdę zmieniła się głowa i zmienił się miecz w stosunku co do oryginału. Kolejna figurka bardzo podobnie zrobiona. Tutaj jest biały miecz, czyli też znowu mamy jakiś śnieżny, trochę inna twarz niż oryginał, oryginały są żółte. I tutaj dałem taką krystaliczną tarczę. Stwierdziłem, że może to jest jakaś kryształowa, lodowa tarcza, no trzeba sobie jakoś radzić, a akurat miałem to, to jest chyba od Oriona, jeśli dobrze kojarzę, z kolekcjonerskich minifigurek, więc mamy tutaj taką dosyć ciekawą tarczę. No i mówimy o tym, że jest to świat fantasy, więc słuchajcie, no nie ma co szukać tutaj jakichś średniowiecznych naleciałości. No i tu mamy drugiego takiego rycerza zrobionego budżetowo. W ten sam sposób biały tors, niebieskie nogi, tarcza, która pomaga nam zidentyfikować, z którego on jest oddziału, biały hełm, białe pióra i wyglądają, myślę, że całkiem spójnie. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Tutaj jeszcze dodatkowym zwierzakiem, tak się właśnie zastanawiałem, chyba zrobimy tego psa, który oryginalnie występował przy tej figurce, więc mamy taki mały oddział i chyba nie będę przekraczał tej liczby 6, bo jest to dosyć ciężko zdobywać te figurki. Tutaj wiecie, też już budżet na to Spory przeznaczyłem, więc ciężko będzie znaleźć idealnie pasujące figurki, ale myślę, że ta figurka tutaj szczególnie dajcie znać, co myślicie. Ja uważam, że się super wpisała, szczególnie, że jest to szata taka, którą można użyć właśnie w fantasy. Uważam, że ta figurka wyszła naprawdę fajnie, bardzo ją lubię. Jest to jedna z moich tutaj akurat ulubionych figurek. No i też ten wojownik z tym takim prętem, który może być lodowy, może być jakimś właśnie kryształowym, pochodzącym z gór, z jakiegoś mroźnej krainy. Także taki prosty oddział, ale moim zdaniem wygląda to dobrze. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. No bo nasza tutaj Srebrna Dolina potrzebuje różnych ludzi. Może oni akurat przybywają z gór, żeby nawiązać jakieś kontakty, handel. Pewnie za jakiś czas pokażę Wam mapę, na której łatwiej będzie to wszystko sobie zwizualizować, kto jest skąd i dlaczego tutaj przyszedł i przybywa. Jakimś takim trafem tutaj jesteśmy w lecie akurat, oni są troszeczkę z zimą związani, ale spokojnie, słuchajcie, ośnieżenie dachów to akurat jest najmniejszy problem, ośnieżenie, zmiana też roślinności to też nie jest problem, także całkiem możliwe, że nasza wioska będzie też troszeczkę bardziej zimowym klimacie, także tym się nie przejmujmy. Na chwilę obecną pokazujemy sobie figurki i powiem to po raz kolejny, musimy mówić o figurkach, bo sam zamek bez figurek to nie jest, no to nie jest zamek, no to jest po prostu jakieś straszydło i pustostan, więc też, żeby ta historia nam się tutaj rozwijała, staram się opowiadać jakieś historie związane ze Srebrną Doliną. No i też, żeby to było ciekawe, prezentuję Wam figurki, które posiadam. Myślę, że to jest dosyć fajna kolekcja. No i w następnych odcinkach będziemy omawiać kolejne, bo tego jest jeszcze cała, cała masa, a mamy jeszcze do omówienia złe figurki i zobaczycie, co tak naprawdę zagraża naszej Srebrnej Dolinie, bo mamy tutaj sporo, sporo też jakichś fantastycznych grup, nacji, frakcji, które chcą coś zrobić tutaj. No, pamiętamy tą historię, tutaj pojawił się pierwszy w tej osadzie czarny szczur i to jest zwiastun jakiegoś niepokoju. Czarny szczur w tej naszej, nie wiem jak to nazwać, nie, tradycji, tak? Nie tyle mitologii, ale co w wierzeniach oznacza jakieś nadchodzące wydarzenia. Więc słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. No i cześć.